Far away, far away from me. We existed in a different year. There were
Zobaczcie, to jest mój kompan na najbliższe parę dni. Będziemy...
Dzień dobry.
To jest mój współlokator.
<laughs> Fajnie. <laughs>
Antonia, co chcesz powiedzieć?
Ja nic.
Nic nie masz do powiedzenia?
Nie.
Jak chcesz powiedzieć, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w Przybrodzinie.
I co robimy? Czemu tu jesteśmy? W jakim celu?
Rozkładamy namiot. W celu namiotowania.
<laughs> Namiotowania. Jesteśmy tutaj w celu namiotowania. I będziemy tu do czwartku, a jest niedziela.
Wow.
I...
I pójdziemy później na plażę.
Dobra, zmieścimy się jakoś.
Mówisz?
No, musimy chyba, nie?
No.
Nie ma innego wyjścia.
No.
Siemka, także witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Jestem z moim kuzynem Antkiem.
Cześć.
I przyjechaliśmy na wyjazd, o którym wam wspominałam w ostatnim vlogu. Jesteśmy w Przybrodzinie. Przyjechaliśmy pod namiot. Pod jeden namiot, bo mamy namiot z 3 sypialniami.
I przedsionkiem.
I przedsionkiem. I przedsionkiem
Ile nas jest?
siódemka? Tak, siódemka. Jest nas siódemka. I Antek jest moim współlokatorem na najbliższe 6 dni. Serio, się nie mogę doczekać. Jestem dzisiaj taka bardzo minimalistyczna make-upowo, bo stwierdziłam, że jak będę chciała wejść do jeziora i dzisiaj jest gorąco, więc pewnie będę chciała, to przynajmniej mi tapeta nie spłynie. Na szczęście moja cera się już poprawia, także nie jest aż tak źle. Ale sobie trochę korektora i tak nawaliłam. W ogóle kupiłam sobie wczoraj w Biedronce kapelusz, taki ładny, z pomponami, za 20 zł.
Ładnie. Mało.
I stwierdziłam, że no mam czapkę z daszkiem, ale stwierdziłam, że będzie fajnie wyglądał do jakichś takich fajnych stylizacji.
Co?
No nie, tak po prostu się śmieję sama z siebie. I będzie mi wygodniej, jak będę się opalała. Wiesz, żeby sobie na głowę, bo czapka z daszkiem to mi nie zawsze jest wygodnie, bo ten daszek mi tak przeszkadza.
No. Aha. Nie, a mi nie przeszkadza.
I tak trudno mi ten, a kapelusz to wiesz, sobie tak nasunę i jest spoko, a z czapką to już muszę manewrować i jest mi niewygodnie po prostu.
No. Aha.
You're going, you're going, you're going, you're going up in the world. These vibes that I'm feeling.
Zobaczcie, jakie mam piękne i profesjonalne studio makijażowe na podłodze w namiocie. Jest po prostu naprawdę profeska 100%. Dzisiaj pierwszy raz od paru dni się maluję, tak.
Poszliśmy po prostu na kajaki, ja nie chciałam. Więc przyszłam sobie tutaj na plażę, wzięłam książkę, wzięłam torbę, koc, leżę sobie teraz na pomoście i będę sobie czytała. Dzisiaj jest już mega słaba pogoda, ale tutaj na plaży jest trochę cieplej niż tam przy namiocie naszym. Więc wzięłam w razie czego i tak bluzę, bo jestem zmarzły i dzisiaj siedziałam w śpiworze przy śniadaniu. Ale mimo wszystko jest słońce trochę, więc jest tak ciepło, zimno, wieje trochę.
The healing my soul. And when I think back to where I left all my emotions behind. When I first saw your face, I knew that I would make you mine, make you mine. My heart, it won't stop. It's all about you this time.
Ja sobie związałam włosy w takiego koczka, bo było mi już niewygodnie w rozpuszczonych. I w tle moja rodzina gra w Uno. Ja właśnie skończyłam czytać książkę Słuchaj swojego serca, która była super. Kocham Kasie West, także przeczytałam dzisiaj 300 stron prawie. I po prostu czad naprawdę na wakacje jest idealna, także mega, mega polecam. Gdyby ktoś był ciekawy, jak wyglądają takie łazienki i toalety tutaj, to wam pokazuję. Tu jest taki budynek i mamy tutaj niedaleko nasz namiot. I tu po lewej są damskie, po prawej męskie. Ja właśnie idę, bo jak zwykle chce mi się siku. Proszę bardzo, tutaj jestem ja. W mojej stylówce, której pewnie nie będzie widać. Ale wygląda tak. Tu mamy parę umywalek. Tutaj są prysznice na żetony. A tutaj dalej już są toalety. Także tak to wygląda, tak funkcjonujemy. Powiem, że jest całkiem spoko, serio, toalety są czyste, zadbane, codziennie czyszczone, także serio luz. Jeszcze wam pokażę, bo tutaj na zewnątrz, jak się wychodzi, to są takie stanowiska, żeby można sobie umyć naczynia. Dzisiaj środa, kolejny dzień. Idziemy z Antonim właśnie na plażę. Oczywiście jak zwykle ostatni, bo reszta już jest na plaży.
Godzinę ponad pewnie.
<laughs> Pewnie od godziny my się szykowaliśmy. Tu mam ręcznik, moja stylowa dzisiaj tak, bo jest trochę chłodnawo, więc mam dżinsy i tu mam torbę całą wypakowaną. Antek też na długie spodnie, ale
Co? Ale mam tutaj ten, spodenki krótkie, takie w sumie kąpielówki. Może będę się kąpała, ale nie wiem.
zobaczymy. Wzięliśmy dmuchańca, pączka.
Jak Janusz wyglądam, patrz.
<laughs> Czekaj, jak prawdziwy Polak. No słuchaj, Polak na wakacjach. Także idziemy. Idziemy i będzie plażowańsko.
Pada dzisiaj już na maksa, ale my się już pakujemy. Jesteśmy już spakowani częściowo. Jeszcze tylko został nam do złożenia namiot. Tutaj już mamy materace, część już jest pochowana, tutaj nasze bagaże. Także dzisiaj jest już koniec i wracamy. Słuchajcie, zajechaliśmy już do domu. Dopiero co weszliśmy tak naprawdę. Ale przyszła do mnie paczka i to będzie w sumie ostatnie, co wam pokażę w tym vlogu. Także ja wiem mniej więcej, co jest w tej paczce, ale no, że byłam na wyjeździe, to mogę ją otworzyć dopiero dzisiaj i zaraz wam już pokazuję. Paczka jest, tak jak widzicie, od wydawnictwa poznańskiego, czyli od czwartej strony, a bardziej tak naprawdę Winidia. Tutaj mam przypinkę. Tutaj mamy najnowszą książkę Martyny Senator, czyli Z ciszy. Jest to kolejna książka już z tej serii. Bo tutaj poprzednie mamy z popiołów, z otchłani i z nicości, a teraz jest czwarta część, czyli z ciszy. Tutaj mamy krótką instrukcję pomagania, w jaki sposób i ty możesz pomóc bezdomnym zwierzakom. Tutaj macie stronę, także koniecznie wchodźcie i pomagajcie. A tutaj mamy jeszcze zakładkę i notes. Super. Także za paczkę bardzo dziękuję i kończę tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, koniecznie dajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i widzę się z Wami w kolejnym filmiku. Ja jestem totalnie dzisiaj nieogarnięta, więc nawet Wam się nie pokazuję, ale mam nadzieję, że vlog Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!